Chciałbym, żeby one się wstrzymały, jeśli mogą, nie wiem, z 2-3 miesiące.
Statement.
Ja to się cieszę, że mogłem właśnie swoją jakąś inną stronę pokazać.
Zależy, w jakim stopniu się tego AI używa. Tak konkretnie całe piosenki, no to trochę słabo.
Zawsze się bałem, że będzie o 2-3 słowa za dużo i to już trzeba było jakoś inaczej pewnie rozmawiać.
Dzisiaj u nas w studiu RMF MAXX Zuza Jabłońska, piosenkarka, autorka tekstów, kompozytorka i finalistka <laughs> pierwszej edycji The Voice of Kids i Bartłomiej Małachowski, Małach, polski raper i producent muzyczny, którzy ostatnio wydali swój pierwszy numer wspólny, Ja i Ty.
O Boże, ile tytułów.
Gratuluję. I chciałam się zapytać, jak to w ogóle się stało, że zdecydowaliście się na współpracę muzyczną i skąd jakby się wziął pomysł na taki troszeczkę emocjonalny charakter tego numeru?
Dziękujemy. A więc tak, ja zaprosiłem Zuzię, dlatego że usłyszałem i zobaczyłem ją u mojego kolegi Pawbeatsa, producenta, który zapowiedział mnie ładnie, bo poprosiłem o to, żeby się Zuzia nie przestraszyła klimatu, w jakim w młodzieńczych latach działałem, to po prostu poprosiłem, żeby mnie tak delikatnie zmiękczył przed
Mhm.
<laughs> Tak, zrobił wstęp.
tym, jak ja się odezwę. No, zrobił dobry wstęp i tak to się tak naprawdę zaczęło. Zuzia przyjechała i sobie w studiu wszystko załatwiliśmy muzycznie, także tak to się wydarzyło.
Tak, a ja właśnie Małacha poznałam dzięki projektowi, który Pawbeats zrobił, płyta dzienna. Tam jesteśmy.
Tak. A, no właśnie, no właśnie.
I tak, i właśnie Marcin do mnie napisał, że słuchaj, bo jest taki Małach. Ja mówię, no wiem, wiem, kojarzę, tutaj jest na płycie. I pyta się o kontakt do ciebie, bo chciałby coś z tobą zrobić, jakąś piosenkę. Ja mówię, niech pisze, proszę bardzo. No i tak wyszło w sumie.
Czyli nie byłaś przestraszona, że jest to taki polski oldschoolowy raper <laughs> uliczny.
Nie, absolutnie. Absolutnie.
No to super, czyli też przy znajomości. A też się chciałam zapytać, jak się czujecie w takim wydaniu właśnie tej piosenki, bo wiem, że twój, Zuza, to jest styl muzyczny, ale tutaj z kolei u ciebie raczej pierwsze się zdecydowałeś na jakby śpiew w piosenkach i właśnie jak się w tym czujesz?
Słuchaj, ja bardzo szeroko w muzyce siedzę, od produkcji po kurczę wszystkie szczeble i mnie to bardzo interesuje i interesowało od zawsze tak naprawdę i no i cieszę się, że nareszcie mogę po prostu jakiś tam swój większy warsztat zaprezentować niż tylko rapowanie, co już po prostu mnie zaczęło ograniczać w pewnym momencie. Także mega się cieszę, że może ktoś doceni, że możemy się dzisiaj spotkać w związku z tym tutaj ekstra.
Mhm. Takie swoje trochę wrażliwe oblicze pokazałeś.
No, super, wiesz, bardzo się cieszę, bardzo fajnie, że można też z czymś takim wyjść do ludzi, że taka osoba jak ja może wyjść z czymś takim do ludzi, bo przyzwyczaiłem ich do czegoś innego po prostu niegdyś, nie?
Mhm. A no ty, Zuzia, z kolei współpracowałaś i z Silesem, i z Jankiem Rapowanie i dla ciebie to był pewnie, no, taki totalny luz, nic nowego, wiedziałaś, na co się piszesz.
No w pewnym sensie tak, ale też ja się też potrafię dopasować do naprawdę wszystkiego tak naprawdę. Także dla mnie ta współpraca była super przyjemna.
Dobra, a powiedzcie mi, czy macie coś takiego, co właśnie chcieliście przekazać tym numerem swoim słuchaczom?
No wydaje mi się, że taką właśnie wrażliwą stronę, tak dużo uczuć do drugiej osoby, przynajmniej ja tak to odbieram i to chciałam przekazać w tym numerze, ale myślę, że Bartek bardzo podobnie.
No. Ja to samo, jakby wiesz, ja to się cieszę, że mogłem właśnie swoją jakąś inną stronę pokazać. Nie?
No właśnie.
To nie jest też łatwe nigdy dla faceta, prawda? To jest, graniczy z czymś takim jak pokazanie łez niemalże. Wiesz, trochę się otworzenie na, z czymś takim wyjście do ludzi, ale fajnie, cieszę się, że jakoś bez zaczerwienionych polików mi się udało z tego wyjść i jakoś się udało. No.
Czerwone poliki były na klipie, jak było zimno <laughs> w Norwegii.
Dokładnie, dokładnie tak.
Właśnie się miałam pytać, miałam kolejne pytanie o Norwegię, bo właśnie widziałam, że tam w komentarzach ktoś się pytał i skomentowałeś, że to jest klip z Norwegii. I czy to miejsce było przypadkowe? Czy chcieliście właśnie Norwegię i to było wybrane specjalnie?
No ja usłyszałam o Norwegii od Małacha właśnie, że ma jakiś taki pomysł na klip, żeby go nakręcić w Norwegii, ale myślę, że to więcej możesz ty o tym powiedzieć.
Znaczy mnie w ogóle, ja lubię artystyczne rzeczy, artystyczne obrazki i tak naprawdę zależało mi, żeby zrobić coś innego niż to, co robią wszyscy, a zazwyczaj takie miłosne klimaty i love songi kojarzą się raczej z jakimiś palmami, z jakimś takim ciepłym klimatem i czymś takim, a ja chciałem trochę raz, że przełamać schemat, dwa, że Skandynawia jeszcze nie jest tak ograna jak, nie wiem, jakaś Hiszpania czy takie kraje tego typu, także po prostu, żeby to było coś innego, nie? I uważam, że właśnie takie skandynawskie obrazki, taka chłodna jesień fajnie też z tą wrażliwością współgra, nie?
Tak, no widoki mieliśmy świetne, naprawdę.
Mega, mega. No.
Chciałam właśnie, no mi się wydaje, że się super właśnie wpasowało w klimat nutki. Ja się jeszcze chciałam zapytać o wasze takie wymarzone, bo zarówno i ty Małach, i ty Zuza współpracowaliście z wieloma artystami topowymi też w Polsce, ale chciałam się zapytać o wasze niezrealizowane a wymarzone współprace. Mogą to być polscy artyści, mogą to być zagraniczni artyści, czy macie takie?
Kurczę. No ja to zawsze odpowiadałam, jeżeli chodzi o zagranicznych artystów, no to zawsze wymieniałam Billie Eilish, więc <laughs> chyba przy tym zostanę. Jest to naprawdę dalekie, dalekie marzenie.
Może kiedyś się spełni. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale no zostanę przy tej Billie.
A jesteś polscy?
Kurczę, nie wiem, na szybko chyba nie wymyślę nikogo.
Dobra, możesz się zastanowić ewentualnie później. A ty?
Wiesz co, ja nie mam.
Okej.
Nie mam nikogo takiego, ja staram się na tyle jakby, nie wiem, ciężko pracować może, że liczę na to, że ktoś taki się kiedyś do mnie odezwie <laughs> z współpracą.
Mhm.
Cenię wielu artystów, jest takich wielu, których cenię i za granicą, i w Polsce, ale nie mam nikogo takiego, że jakby się do mnie odezwał, to biegałbym po mieszkaniu i krzyczał kurde z radości, nie?
Mhm.
A to ja bym biegała, jakby się taka Billie do mnie odezwała.
No, kto wie, ja życzę tego.
No. <laughs>
Ja też.
<laughs> Chciałam się zapytać też o wasze najbliższe plany muzyczne, bo ty, Małach, wydajesz płytę pod tytułem Deszcz, gdzie właśnie znajduje się wasz numer.
Dzięki, dzięki.
I może zdradzisz nam coś więcej, jaki jest twój ulubiony utwór z tej płyty, ewentualnie jakiś klip, chyba że to ten, który już nakręciliście.
Jasne, no dziękuję ci, że tak pięknie zapytałaś o tą płytę moją. Słuchaj, tak, wydaję płytę 5 grudnia, faktycznie płyta nazywa się Deszcz. Jedyny love song i najbardziej poruszający kawałek, znaczy może nie najbardziej poruszający, ale taki jedyny love song z płyty jest właśnie z Zuzią. No i nie mam swojego ulubionego niestety, bo raz, że to jest dosyć smutna płyta, ja się dobrze odnajduję w takich melancholijnych, jakichś klimatycznych rzeczach i jest tam wiele numerów takich, generalnie płytę robiłem na przestrzeni 1,5 roku, więc już nawet dzisiaj, jak powracałem do numerów sprzed pół roku, to już one mi się zaczynają znowu podobać i no nie jestem w stanie na ten moment wybrać jakiegoś swojego ulubionego, nie? Ale wydaje mi się, że to przypadnie do gustu ludziom, bo już parę opinii sprawdziłem, że prawdopodobnie będzie moja najlepsza płyta, także zobaczymy, czy tak będzie.
Też solowa płyta.
Tak. Mam nadzieję, że się ludziom spodoba.
Myślę, że na pewno. Też dużo fajnych właśnie jest tam fitów, widziałam dużo, dużo gościn fajnych, więc na pewno się spodoba. A ty, Zuzia, jakieś plany muzyczne?
Fajnie.
Może wspólne kolejne?
No ja sobie tutaj powoli do przodu idę, cały czas wypuszczam jakieś piosenki i nadal mam plan tego się trzymać, także na spokojnie.
Ja chciałam jeszcze poruszyć z wami dwa takie troszkę kontrowersyjne tematy, żebyście wyrazili swoje <laughs> kontrowersyjne, troszeczkę burzliwe w internecie.
Dawaj. <laughs>
Nie wiem właśnie, jak ty, Zuza, się zapatrujesz na to. Ty pewnie się będziesz mógł wypowiedzieć na to szerzej, bo siedzisz jakby w tym klimacie rapowym, ale mianowicie beef Young Leosi i <laughs> Fagaty.
O, wiedziałam, że o to zapytasz.
Jest o tym głośno, więc chciałam właśnie o to zahaczyć. Co w ogóle o tym myślicie? Czy macie jakiś swój team? Czy totalnie nie jest to wasz, że tak powiem, klimat? Nie śledzicie tego?
Ja mam taki team, przepraszam, że chciałbym, żeby one się wstrzymały, jeśli mogą, nie wiem, z 2-3 miesiące.
Statement.
Mam taki statement swój, tak, żeby się wstrzymały, bo po prostu potrzebuję wydać płytę i Nie mam ochoty teraz na pierwszych miejscach widzieć po prostu takich rzeczy, a nie
Okej.
Przeszkadza.
słuchać czegoś takiego i trochę mi to przeszkadza, szczerze mówiąc. Napracowałem się dosyć sporo i tak zupełnie śmiertelnie poważnie. Ja bym chciał, żeby one sobie dały na razie trochę luzu, nie? Bo bez kitu, bo się ktoś tutaj napracował, wiesz co chodzi,
Niech się dzwonią, pogadają.
Dokładnie.
a one sobie piszą zwrotki na kolanie i zajmują tam, wiesz.
I klipy w Dubaju.
No, także nie, no jak można było prosić, to fajnie było, żeby
Możemy do kamery poprosić dziewczyny.
się dziewczyny przelećcie się jak możecie gdzieś do jakichś ciepłych krajów, jeszcze z 3-4 tygodnie tam pobądźcie i po prostu jak wrócicie, to moglibyście wtedy to kontynuować. Byłoby spoko, bo po prostu ktoś się napracował, tak?
No nie no, to prawda.
No.
Jeżeli chodzi o mnie, ja w ogóle tego nie śledzę. Wiadomo, jako Gen Z mam TikToka i mam to wszędzie na TikToku i słucham i jednej piosenki, i drugiej, może nie całej, no bo jednak są gdzieś te szoty, fragmenty na tym TikToku. Nie mam chyba zdania o tym po prostu. To nie śledzę, nie mój
Nie twój klimat, okej.
To dobrze, jesteś w dobrym punkcie, <laughs> uważam.
klimat i... Tak?
No, myślę, że tak, myślę, że tak.
Tak myślisz? O.
Jako starszy kolega mogę ci powiedzieć, <laughs> że na pewno tak.
Ale wchodzą takie rzeczy w głowę, bo później chodzę po mieszkaniu i sobie nucę pod nosem, tak?
Ja też to miałam w pracy, jak byłam, też nuciłam.
No właśnie. No.
Dobra, to jak jesteśmy jeszcze przy tym temacie, to Małach do ciebie pytanie, czy jest osoba, na którą chciałbyś napisać diss i go <laughs> wydać?
Nie, słuchaj, jakby była taka osoba, to on to po prostu zrobił, na pewno.
Okej.
Natomiast ja nigdy nie byłem fanem czegoś takiego, zawsze się bałem, że będzie o 2-3 słowa za dużo i to już trzeba było jakoś inaczej pewnie rozmawiać i jakby nie, ja to nie jestem fanem czegoś takiego, ale spoko, zawsze to był nieodłączny element naszej kultury i rozumiem to sam, jako małolat brałem nie jeden raz w jakiejś tam podziemnej bitwie freestyle'owej w klubach w Warszawie, których już pewnie nie ma. Także totalnie rozumiem o co chodzi i spoko jakby, ale no nie jestem fanem, nie? Zwłaszcza chyba w takiej wersji damskiej, gdzie już padają takie ubliżenia i takie rzeczy, że to już trochę się mało smaczne robi, nie?
Mhm. No tak, dokładnie, plus no.
<laughs> No, ale spoko, no, wiadomo, nie każdy taką poprawność lubi, ja jestem ojcem dwójki dzieci, więc może na to trochę inaczej patrzę, nie?
Mhm.
To nie nasze klimaty po prostu.
No.
Dokładnie, dokładnie, rozumiem. Bo jeszcze chciałam się zapytać o taką rzecz, która mnie bardzo interesuje, bo pewnie piszecie bardzo tam wiele utworów, pracujecie nad wieloma utworami i chciałam się zapytać, ile z nich faktycznie wychodzi, a ile wkładacie do szuflady? Jak to wygląda?
Kurczę, no różnie to wygląda. Czasami coś kliknie i poczujesz, że to jest ten numer i że koniecznie trzeba go wydać, albo trochę na przykład poczekać na jakiś, nie wiem, lepszy czas z takim numerem. No ale też niektóre faktycznie wchodzą do szuflady i albo czekają na swoją kolej, albo już później nic się na przykład z nimi nie dzieje.
Ja mam na przykład mnóstwo zapisanych kartek i bo jestem jeszcze gościem, który pisze na kartkach. Wiem, że już nieczęsto to się zdarza, bo już wszyscy w telefonach siedzą, ale
Ja piszę na telefonie.
Ja piszę na
tak, no
<laughs>
kartkach.
wiem, no tak, na kartkach piszesz?
<laughs> Tak, ja zawsze wszystko w zeszycie muszę mieć.
Fajnie. Ja też lubię to w ogóle i w każdym razie mam multum zapisanych kartek, których nie użyłem i kawałków do szuflady zrobionych przy tym projekcie na przykład na przestrzeni półtora roku zrobiłem, myślę, że z 5-6, których po prostu nie wziąłem na płytę, nie dokończyłem, stwierdziłem, że to nie będzie to i tak dalej. Ale to jest takie, że miałem na przykład też z 2-3 numery, których w ogóle miałem nie dawać, wrzuciłem na TikToka jakiś fragment, okazało się, że ludzie wszyscy się zajarali i stwierdziłem, dobra, kurde, w sumie są gusta i guściki, czemu nie, skoro te 3 numery mają im sprawić przyjemność, to ja je wrzucam po prostu. I finalnie zamiast tam 14 numerów na płycie wrzuciłem 17, bo stwierdziłem, że niech mają, nie? Nie było mnie też trochę to.
Mhm.
Niech będzie.
A na przykład często są takie sytuacje, albo zdarzają wam się takie sytuacje, że napisaliście jakąś nutę, załóżmy, nie wiem, lata temu, 2 lata, na przykład rok temu i właśnie do niej wróciliście po takim dłuższym okresie czasu.
Ja bardzo często tak robię. Na przykład numery, które nigdy nie wyszły, sobie przypominam o nich i słucham ja na przykład po kilku miesiącach i mówię, kurczę, w sumie spoko numer, jakby trochę go odświeżyć, tu coś pozmieniać, tam coś pozmieniać. Więc ja bardzo często wracam do takich rzeczy.
Okej.
Mhm.
A ty?
Nie, ja tak nie mam, niestety już zapominam o tym, mam krótką pamięć, <laughs> więc zapominam o tych i robię następne kawałki, jeśli tak jest.
Dobra. Jeszcze chciałam się zapytać o jeden taki też temat, troszkę kontrowersyjny, o AI w branży muzycznej. Ty pewnie, Małach, powiesz, że totalnie na nie jesteś, ale właśnie chciałam się was zapytać, co o tym sądzicie, bo teraz często są nawet sytuacje, że jakieś trendowe utwory na TikToku bądź Instagramie po prostu są wykonane przez AI-a. Całkowicie. I jak się na to zapatrujecie?
Ja mam szerokie zdanie, dawaj, ty Zuzia pierwsza, bo ja tutaj...
Dobra. No jest to trochę kontrowersyjne, też zależy, w jakim stopniu się tego AI używa, bo nie wiem, czasami ktoś, nie wiem, na przykład zada pytanie, znajdź rymy do jakiegoś takiego słowa, coś, co normalnie by się wpisało w internecie, jeżeli chciałbyś jakiejś pomocy. Tak konkretnie całe piosenki, no to trochę słabo, trochę słabo. Ale słyszałam też właśnie jakieś numery, które były stworzone przez AI i w niektórych to słychać, a w niektórych w ogóle tego nie słychać. I to jest trochę przerażające.
Jest przerażająco, no.
No ale na przykład jak był taki moment, że jeden numer mi się spodobał i później się dowiedziałam, że to jest zupełnie, no właśnie nie pamiętam tytułu, ale jakiś taki, kurde, jakiś taki vibe brazylijski, coś, no, to jakieś takie funky, coś takiego.
Jaki?
I się właśnie dowiedziałam, że to jest AI. Mówię, nie no, aż tak?
Mhm.
Dlatego no jest to trochę przerażające i jednak dla mnie ważne jest to, żeby to szło prosto od serducha, to co się robi i z głowy prawdziwego człowieka, a nie przez Komputer, <laughs> robotę i wszystko.
No.
No, ja mam po prostu trochę gorzkie zdanie na ten temat,
No mów.
Mhm.
jestem wkurzony, dlatego że ja produkuję muzę od dawien dawna i po prostu ja w 2001 roku zrobiłem pierwszy podkład i ja wszystkiego się musiałem uczyć sam.
Mhm.
Wszystkiego dosłownie. I teraz mnie to trochę wkurza, że coś, co ja zrobię, jest zestawiane z czymś, co jest zrobione totalnie na jakichś programach, które jakby ktoś tego nie zrobił i wiesz, dzisiaj młodzi ludzie się zwą multicertyfikowanymi platynowymi producentami, nie mając pojęcia o muzie, naprawdę nie mając pojęcia.
Mhm.
I ktoś, kto ma o tym pojęcie, kurde, dużo większe, może być momentami sfrustrowany. To jest tak jak trochę z walkami, wiesz, i ze sportowcami, którzy, wiesz, niektórzy trenują całe życie i nie mają szans zawalczyć za jakieś takie uczciwe pieniądze, a niektórzy idą do freak fightów i całe życie zwolnienie z WF-u, a dostają za walkę taką garzę, że ci prawdziwi sportowcy z krwi kości nie zobaczą czegoś takiego w życiu, nie?
Dokładnie. Mhm.
I no tu jest trochę ten mój ból, nie? To mi się nie podoba do końca, że jednak jest dużo, to są po prostu, wiesz, tak jakbyś na kodach działała, nie?
No tak.
Małolaci wpisują kody i po prostu mają zaraz jakieś super podkłady i tak dalej, a niestety słuchacz się w to nie zagłębia i on nie wie o tym, że tam jest, wiesz, mało talentu na przykład w tym czy w tym podkładzie i tak dalej. A ja niestety o tym wiem z gronem moich kolegów, którzy są prawdziwymi producentami. No i tak, kurczę, jestem do tego nastawiony średnio. Chociaż wiadomo, że można tego fajnie użyć, ale większość osób przesadza, bo po prostu ludzie są leniwi i nie chce im się.
Tak, no to jest po prostu na skróty.
Skoro można coś zrobić, tak, na skróty, to
Można pójść na skróty dzięki temu.
Mhm.
w zasadzie już po co w ogóle sobie zadawać trud i wymyślać melodię, czy cokolwiek innego. Także uważam, że to bardzo ludzi rozleniwiło i nie zrobi to na pewno na dobrze muzyce, nie? Nie będzie lepsza muzyka przez to.
Mhm. Ja się z wami zgadzam w 100%, <laughs> więc mam nadzieję, że AI upadnie za niedługo.
Wygramy tą bitwę.
<laughs> Dobra, i jeszcze takie pytanko na koniec od was dla naszych obserwujących i słuchaczy i dla osób, które dopiero co zaczynają swoją przygodę muzyczną. Czy macie jakąś radę, jako wy doświadczeni już muzycy?
Nie idźcie na skróty. Róbcie z głowy i z serca. <laughs> Nie przez AI.
No ja uważam, że się trzeba właśnie nie poddawać, że jak się w coś tak na maksa wierzy, to jest taki banał, ale jak się wierzy i się idzie właśnie tym samym torem, który się obrało na początku i nie zważa się na to, co tam po drodze ludzie mówią, bo czasami, a nawet zawsze są nieprzychylni twojemu rozwojowi, to naprawdę idzie wszystko osiągnąć, nie? No.
Dobra, to super. Dobra, to dziękuję wam bardzo za rozmowę.
My
Zuza i Małach,
Dziękujemy bardzo.
dziękujemy.
dzięki.
Dzięki.
Max.